Witam kochane skorpionki i szczypawki, moje słoneczka. Witam Was, kochani. Jest to rozdanie na 11 czerwca, na tą pełnię księżyca w Strzelcu. Także będzie bardzo emocjonująco. Zresztą jak ostatnio cały czas, więc nie wiem, żadnej <laughs> jak to, nowości nie odkryli, tak? <laughs> Słuchajcie, przypomniał mi się kawał. W restauracji facet zamówił zupkę, nie? Tam pierwsze danie, nie? I deser. No i tak w końcu kelner się pyta, na końcu mówi, czy smakowało. A gostek mówi, a dupy nie urywa. A kelner na to cierpliwości. <laughs> Także <laughs> tak mi się to, słuchajcie, ten emocjonujący czas skojarzył. <laughs> Dobra, szczypawki, letim. Letim na Szczecin. <laughs> Dobra, 11 muszę spojrzeć w to niebo, sobie trochę się uspokoić. Dobra, Skorpion, 11, 11, 11 czerwiec, Skorpionek. Sąd ostateczny, wy mi znowu w sądzie wychodzicie. Jesus Maria. I teraz tak, co się dopełnia, co się mocno uwidoczni, kochani? Co się mocno uwidoczni? O, jak u raczków. Co odejdzie po tej pełni, kochani? Co odejdzie po tej pełni? Jak należy do tego podejść? Jak należy do tego podejść? Jak należy do tego podejść? Piękna energia, słuchajcie. Czego nie należy? Czego nie należy? Czego nie należy? I rezultat, kochani. Rezultat. Rezultat, nie? Rezultat. Rezultat. Ej, no co jest? Pokażcie karty. Rezultat. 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 Dobra. Tu, ta karta mi się rzuciła. Sprawiedliwość. Wow! Ciary mnie przeszły. Słuchajcie, wy jesteście w fazie, nie wiem, bronicie czegoś. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o dom. Bronicie się przed albo dogadaniem się z kimś w domu, albo bronicie się przed jakby podjęciem takich naprawdę stanowczych <clears throat> kroków w celu tak jakby zaktualizowania czegoś i to dotyczy albo waszego domu, bo to jest czwórka buław, albo romansu jakiegoś, albo w ogóle jakichś, nie wiem, jakichś ludzi, z którymi wy aktualnie macie do czynienia. I mam wrażenie, że tu jest tak jakby, kochani, Wy się bronicie przed tym, aby definitywnie podjąć jakieś decyzje. Ale mimo wszystko, zobaczcie, wy jesteście w sądzie ostatecznym, więc to jest karma. Karma <clears throat> podjętych decyzji, tak? I to jest też uwolnienie się, kochani, u Was od energii naiwności, od energii iluzji, Wam powiem, od takich fałszywych nadziei, zawiedzionych nadziei. Tak jakby zrozumienie czegoś. Tu mam wrażenie, że to jest takie oświecenie, zrozumienie czegoś. Dla wielu ludzi mogą to być sprawy ewidentnie sądowe, urzędowe, zakończeniowe, tak? Ale co ta pełnia mocno Wam uwydatnia? To, że jest tu problem z wyborem. Być może też tak być, że macie naprawdę za dużo na głowie ostatnio, bo się bardzo dużo dzieje i ze zdrówkiem, słuchajcie, i z wyborami. I takie mam tutaj, słuchajcie, wrażenie. Więc należy tutaj, kochani, zakończyć taką sytuację i to jest albo związane z dzieckiem, bo ta sytuacja tu będzie odchodzić. Tak jakby bardzo dużo jakichś działań z dzieckiem waszym, gdzie z dzieckiem, czy sytuacja jakaś, gdzie mogło was to naprawdę zmęczyć, ale też mam wrażenie, że tu odchodzi pewna wasza naiwność, taka nadzieja na coś, jeśli chodzi o miłość jakąś oszukaną, nie wiem, mam takie wrażenie. Nadzieja nawet na pracę, która może się nie spełnia, bo tu chodzi o każdy ma inną sytuację, prawda? Także i też taka kapryśność, bo też mam wrażenie, że tu jest trochę takiej kapryśności, że do końca w sumie to ja sam nie wiem, czego chcę. I ta energia Was na szczęście opuszcza, bo słuchajcie, wchodzicie w energię gwiazdy, opieki boskiej, w energię samorealizacji, takiego spokoju w końcu właśnie, nie ma tej kapryśności, zmienności humorów, bo to była taka pewna zmienność humorów też, tak? Szarpało może emocjami. Także tutaj przychodzi ta gwiazda, to przychodzi taki właśnie spokój, takie duchowe ukojenie. Słuchajcie, będziecie bardzo mocno zainspirowani do jakiegoś działania. Zobaczycie, że macie naprawdę ezoteryczne, być może co niektórzy mają powołanie tutaj, tak? I to jest takie jakby wyrastanie z dziecka w dorosłą osobę za przyczyną gwiazdy, czyli samorealizacja, tak? Samorealizacja, samopoznanie, coś pięknego. I teraz, kochani, nie bać się, bo dwójka buław to jest nie bój się, przygotuj się, przygotowywujesz się, zaglądasz za horyzont, ale jeszcze masz tutaj coś jakiś murek do pokonania, tak? Czyli to jest tak, że ty się przygotowywujesz do... Tu jest właśnie ten świat, Słuchajcie, uwielbiam tą kartę. Dzierżysz świat w swojej ręce, więc ty już jesteś przygotowany, przygotowana do tego, żeby pójść o krok dalej, tak? O krok dalej. Wiesz co, mam wrażenie, że tu jest takie, jedni będą się tu rozwodzić, bo to jest ewidentnie pokazane. Strach był wcześniej, teraz jest definitywna decyzja. Inni będą się rozstawać, inni będą się z powrotem schodzić. I jest tu tylko taka właśnie energetyka tego rycerza buław, jest to energia trochę zmienności, działania takiego fajnego, ale też znowu taka energia tej agresji. Energia, słuchajcie, agresji, ale również mam wrażenie, że takiego zachwiania, bo rycerz buław to jest tak, w nerwach zapala się do czegoś, w nerwach, nagada się, nagada, naobiecuje, a później jak już ochłonie, to później z powrotem tonuje i tak w kółko. I więc tutaj właśnie należy przytrzymać tą energetykę, czyli ją ujednolicić, żeby móc pójść o krok dalej właśnie, tak? I nie bać się, bo rezultatem jest karta sprawiedliwości i ja nie wyciągnę już więcej, więc sprawiedliwości staje się zadość. I to jest na waszą korzyść, jakkolwiek by ten wynik nie brzmiał. Więc no nie dokłada się już po sprawiedliwości, więc to jest tak, że karma goni karmę. Tu jest sąd ostateczny, to jest karma. Nawet zobaczcie, co tu piszę. Nie wiem, czy widzicie. To jest karma. I sprawiedliwości staje się zadość. Sprawiedliwość, więc tu będzie równoważenie. I mam wrażenie, że ktoś spod wagi, z osób spod znaku wagi, ryba, waga, <clears throat> może mieć tutaj duże znaczenie. Więc, kochani, przepraszam, słoneczka moje, Boże, co ja mam z tym gardłem? Tak patrzę jeszcze na tą sprawiedliwość tutaj, bo mi coś przychodzi do głowy. Wiecie? Tak mi się te karty ułożyły. Sąd ostateczny, gwiazda, sprawiedliwość. Z wyroków boskich, kochani, wy się odradzacie. Z wyroków boskich wy wchodzicie w nową energię. Wy dopiero dojrzewacie do tego, wy jesteście młodymi duszami albo wy dojrzewacie do czegoś, coś, jakiś pomysł do was przyszedł, że ten pomysł dopiero wzrasta i ten pomysł wzrośnie i sprawiedliwości stanie się zadość. No piękna energetyka, kochani, piękna. Skorpionki, wy macie piękne karty.
I życzę Wam, słoneczka, aby tak było. Słonka moje, co Wam mogę powiedzieć? Cieszę się, że u Was się zaczyna wszystko układać, bo widzę po kartach, że zaczyna się układać. No i co? Tego Wam chciała życzyć. Przede wszystkim spełnienia, zdrówka, szczęścia. No i bądźcie tutaj ze mną. Bardzo, bardzo Wam dziękuję <clears throat> za obecność, kochani. Bardzo, bardzo wszystkich kocham. No i dziękuję serdecznie jeszcze raz. Dużo zdrówka. No i do usłyszonka. Buźka, kochani.